Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Jest to spontaniczny film i taki bardzo szybki, może być troszkę chaotycznie, może być słychać różne dźwięki, bo mm, nagrywam na dworze, na ogrodzie, więc może być słychać trochę sąsiadów, trochę szelestów, troszkę mojego psiaka, który teraz tutaj wyszedł. Ale tak, dzisiaj będzie haul zakupowy. Znowu to zrobiłam, tak? I będzie miszmasz, będzie trochę rzeczy na prezent, trochę rzeczy kobiecych. Um, także co? Zaczynamy. Może najpierw pokażę Wam rzeczy na prezent i rzeczy męskie, a później przejdę do moich rzeczy. To co? Zaczynamy. Dobra dziewczyny, tak szybko, żeby nie przedłużać, bo e, może być ten film trochę długi, więc weźcie sobie coś do picia i zaczynamy. Pierwsze to będą takie adidasy, buty Adidasa, rzeczy mojego męża najpierw będą, czyli będą dwie pary butów mojego męża, dokładnie tak. Pokazuję Wam też męskie rzeczy, bo może jakiś pan będzie miał też ochotę sobie zajrzeć, spojrzeć, dokupić, może coś, coś się komuś będzie podobać, może coś będzie dla kogoś inspiracją, więc czerwone buty, jeśli ktoś lubi, wiem, że nie wszyscy panowie lubią, zwłaszcza czerwone buty. Mój mąż bardzo, bardzo fajnie to wygląda do czerwonej też koszulki i czarnych spodenek, więc czerwone buty Adidasa z takimi, wiecie, białymi motywami, trochę tutaj Adidas, a tutaj przejścia białe, także bardzo, bardzo fajne buty, myślę, że bardzo fajnie się sprawdzą i powiem Wam, że bardzo fajna jest ta podeszwa, także nawet jakby padało, to ma antypoślizg i faktycznie to, to czuć tutaj, jak teraz dotykam, że czuć, że ta podeszwa jest troszkę inna niż, niż nieraz. No i na podeszwie też fajny akcent Adidasa, chociaż tego aż tak nie widać, to mimo te, bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajny akcent. Dobrze, o właśnie, mówiłam, że może być słychać mojego psiaka, bo dookoła też są inne pieski, ludzie, sąsiedzi, więc, więc taki mamy urok nagrywania na dworze, ale jest tak pięknie, że musiałam wyjść. Słuchajcie, łyk herbaty i dalej, żeby nie przedłużać, mm, będą kolejne buty mojego męża, Pumy, czyli tutaj będą dwie pary butów mojego męża, tak, i to będą Pumy, też czerwone, ja wezmę Wam jednego pokazać, czerwone buty Pumy, Ferrari, więc mój mąż skusił się na takie bardzo fajne, bardzo lekkie są w porównaniu do tych pierwszych, te są znacznie lżejsze, praktycznie jakby się nic nie miało na stopie, naprawdę są leciutkie, więc takie buty czerwone Adidasy, Pumy Ferrari. Mój mąż sobie kupił i kupiliśmy takie same mojemu tacie. Mój tato bardzo lubi oglądać formułę i I też ma koszulkę Ferrari czerwoną, więc fajnie będzie też buty, teraz będzie miała fajne buty też do kompletu, po prostu czerwone Ferrari Pumy, także super. I takie dwie koszulki męskie, to jest akurat też prezent. Jedna koszulka zwykła, prosta, niebieska Reeboka. To jest jedno to. I granatowa, ciemny granat, to jest akurat Adidas. I to jest też po prostu na, na prezent. Zwykła po prostu Adidasa, bawełniana koszulka. Także myślę, że bardzo, bardzo fajne na lato. I teraz dziewczyny, przejdźmy do y, damskich zakupów. Myślę, że nam męskich w tym filmie y, wystarczy. Y, więc zrobię sobie tylko łyczka herbaty. Łyk kawy, łyk herbaty przysłowiowej i idziemy dalej. Skoro były buty, to będą buty damskie, takie trampeczki Lewisa, granatowy, ciemny granat. Takie proste po prostu do, do biegania. Kto tu koło mnie chodzi? Kto? Moja psina oczywiście zawsze ze mną, obojętnie gdzie bym nie była. Tak, jak jestem w domu i coś robię, to chociaż drzwi ma otwarte na ogród, to po prostu nie wyjdzie, bo, bo za gorąco, ale kiedy ja jestem na ogrodzie, to, to już nie jest tak gorąco i pies musi być obok. <laughs> Dobra, przechodźmy dalej do, do zakupów. Dwa sweterki, jeden czerwony, to jest Tommy Hilfiger, prosty czerwony sweterek. On jest tutaj skrojony na, na okrągło i taki też fajny, bawełniany. Myślę, że teraz jest cieniutki, myślę, że teraz jest lato, więc fajnie się sprawdzi jesienią, ale myślę, że na chłodniejsze dni letnie też. Zresztą te lato teraz jest takie przemienne, więc myślę, że na jakiś dzień letni też się może przydać. Dobra, jeszcze jeden sweterek, dosłownie bardzo podobny do, co do tego pierwszego. Jasny taki pudrowy róż, bardzo ładny letni kolor, myślę, że bardzo ładnie do białych też spodni będzie wyglądać, czy do jakiejś spódniczki przewiewnej na, na lato, właśnie na chłodniejszy dzień. I to jest po prostu też Tommy Hilfiger. No, długi rękaw, zwykły, bawełniany po prostu. Aha, i ten jest po prostu cięty na, nie na okrągło, tylko na szpic, więc troszkę niby, niby taki sam, niby ta sama bawełenka, ten sam materiał, a jednak coś innego. Yy, dalej, dalej, dalej. To może przejdźmy kosmetycznie. Z kosmetyków mam dosłownie parę rzeczy. I pierwszy to będzie Cream Care Cleansing Lotion Nivea do twarzy, do zmywania. Takie, to jest mleczko, formuła bardzo fajna, dziewczyny, to Wam bardzo po-, polecam. Kupiłam sobie drugie, żeby mieć na zapas. Ja już jedno w łazience mam w tej chwili w, u-, w użyciu. Nie dość, że jest bardzo wy-, wydajne, to jest bardzo fajnie zmywa, tusz wodoodporny bardzo fajnie zmywa. To jest, y, dosłownie konsystencja mleczka i Przepięknie pachnie, typowy zapach Nivei, typowy tak jak balsamy pachną, więc, więc sprawdźcie sobie to, może ktoś będzie miał też ochotę sobie wypróbować. Bardzo Wam to polecam. Delikatne, nie podrażnia, myślę, że bardzo fajnie się też sprawdzi do, do skóry wra-, wrażliwej. Przepraszam, jeżeli mar-, marszczę oczy, ale tu mi słońce prosto, prosto na mnie świeci, więc może być to dzisiaj takie warunki, ym, no jak to na dworze. Więc wracając do, do tego mleczka z Nivei, bardzo Wam serdecznie polecam, dziewczyny. Myślę, że tutaj piszę, że sprawdzi się do wszystkich rodzajów skóry i myślę, że, że to jest prawda, bo myślę, że jeśli chodzi o, ja mam akurat cerę mieszaną, to też bardzo fajnie się sprawdza, ale jeśli chodzi o cerę na przykład yy, taką suchą, to bardzo fajnie też przy okazji troszeczkę nawilży, chociaż wiadomo, że to, to jest typowo do zmycia makijażu, ale gdzieś tam to jest tak łagodne, tak nawilżające, że to jest w formie takiego, wiecie, kremu i, i bardzo, bardzo fajnie też sobie radzi właśnie, tak jak mówię, z makijażem wodoodpornym, także bardzo Wam polecam to mleczko. Ja sobie kupiłam zapas, bo, bo jedno już mam w użyciu i naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, więc zaopatrzyłam się w drugie. Wiecie co, widzę, że tutaj zapomniałam przynieść pudru, który ostatnio, fluidu, który ostatnio kupiłam, ale to, no to trudno, no po prostu on już jest w użyciu i, i, i tyle. Z Rimmela kupiłam, jest to matte finish i drugi, i drugi, wiecie co, w tej chwili nie powiem Wam nazwy, ale on jest z, z niebieską nakrętką. Kiedyś przy jakimś makijażu na pewno Wam pokażę i, i opowiem, czy jak akurat będziemy robić sobie makijaż, a będzie przy toalecie, to po prostu Wam opowiem, ale widzę, że tutaj przyniosłam tylko sobie po prostu Rimmel korektor. Jeszcze go nie używałam, ja wzięłam sobie w kolorze najjaśniejszym, już Wam mówię, zero zero pięć Ivory. No ja mam jasną, jasną cerę, jas-, jasną skórę, więc jasne podkłady i, i korektor wiadomo, że w, te, w tym momencie też najjaśniejszy, więc, więc taki korektor. I tak jak mówię, z Rimmela kupiłam jeszcze sobie y, fluid y, do make-upu i to jest z niebieską nakrętką, ale dziewczyny, nie powiem Wam w tej chwili, jak on, jaką on ma nazwę. Na pewno Wam kiedyś pokażę, a jak nie, to po prostu na Instagramie też zrobię relację, czy, czy po prostu właśnie jakiś makijaż sobie zrobimy. No i kupiłam też właśnie, to pamiętam, to on jest w takim czar-, takiej czarnej tubce matujący. Więc, więc one są w użyciu. Powiem tak, że, że, że są fajne, ale dopiero zaczęłam używać, więc myślę, że recenzję, czy, czy być może coś więcej na, na temat tamtych tych podkładów z Rimmela powiem Wam y, później. Ale przechodząc do haulu, to, to tak. Rimmel Scandaleyes Waterproof Mascara, czarna po prostu maskara z Rimmela.
Więc to jest to. A, wzięłam sobie do wypróbowania taki po prostu maseczki z Nivea Good Morning Fresh Skin Face Mask Refreshing Natural Aloe Vera i witamina A. I tutaj piszę do normalnej skóry. Ja mam mieszaną, ale ponieważ to było na Good Morning, na Fresh Skin, na odświeżenie makijażu rano, niby, niby tę maseczkę się używa na rano, na pobudzenie, na, na odświeżenie skóry. To wzięłam sobie po prostu te maseczki na wypróbowanie, ale wiecie co, też po prostu wzięłam sobie je, żeby wrzucić sobie je do kosmetyczki podróżnej, bo myślę, że bardzo fajnie się sprawdzą po prostu po podróży, żeby, się, żeby sobie rano zrobić tą maseczkę na odświeżenie w czasie wakacji. A być może, jeżeli będą bardzo mocno nawilżające i takie orzeźwiające z rana, to myślę, że może też się fajnie sprawdzą po opalaniu po prostu, ale to na pewno dam Wam jeszcze, jeszcze znać, czy na Instastory, czy po prostu gdzieś właśnie przemycę to w jakimś filmie, jak się sprawdziła ta maseczka. Dobrze. Słuchajcie, kupiłam czerwony, czerwony lakier Sally Hansen. Po prostu zwykły czerwony lakier do malowania. Ja robię, dziewczyny, ogólnie ja robię hybrydy, ale teraz daję swoim paznokciom troszeczkę odpocząć. Używam tylko sobie odżywki z Regenerum. No i tak, i postanowiłam sobie troszkę odpocząć od hybryd i po prostu pomalować zwykłym lakierem, a że lubię czerwony, więc padło na czerwony Sally Hansen. Następnie będzie szminka Eliz- Elizabeth Arden Beautiful Color. I to będzie taka szmineczka. Ja Wam wyciągnę. Red Door Red. Red Door Red. Czyli mocno, mocno czerwona. Więc zobaczymy. O, przepiękne opakowanie. Faktycznie red. Metaliczne, ale czerwone. No i szminka jest piękna, dziewczyny. Popatrzcie. Jest przepiękna. Ja Wam zrobię swatche. Nie wiem, jak tutaj odda ten kolor w świetle dziennym i w słońcu, ale spróbujemy. Jest bardzo ładne metalowe opakowanie. Przepiękne opakowanie. To jest to. I, i tak wygląda szminka. No naprawdę taka krwista czerwień. Krwista czerwień. Ja bardzo lubię takie, e, takie czerwone szminki. Mi one bardzo się kojarzą z elegancją, z taką e, klasyką, więc, e, więc, więc to będzie teraz szminka Elizabeth Arden. Ona jest też nawilżająca niby, no Red Door Red, czyli naprawdę taka faktycznie krwista czerwona pomadka. Dobrze, jeśli jesteśmy przy pomadkach, kupiłam też błyszczyk sobie Karla Lagerfelda.
Ja pokazywałam Wam z jednym z moich pierwszych hauli, światło się nam zmienia, już słoneczka nie mamy, za chwilę znowu pewnie mnie oświeci. Ja pokazywałam Wam z moich pierwszych haulów tusze Karla Lagerfelda i tam był eyeliner Karl Lagerfeld i na pewno Wam coś więcej powiem jeszcze przy okazji może jakiegoś makijażu, ale wspomnę Wam tylko, że dziewczyny, jeśli chodzi o ten tusz, który Wam pokazywałam w haulu, to nie polecam, także nie kupujcie, wydaje mi się, że szkoda pieniędzy, bo tam były dwa tusze. Jeżeli sobie wrócicie do filmiku, to będziecie wiedziały, o czym mówię. To był pierwszy, pierwszy haul, który nagrałam tutaj na YouTube'a i, i tam był Tam był tusz, gdzie, gdzie jedno było po prostu białe takie włosie i potem przeciągało się normalnym czarnym tuszem. I wiecie co, po prostu, no po prostu nie polecam. Powiem na pewno Wam coś więcej w jakichś filmikach, albo na Instagramie, albo być może zrobię um, buble kosmetyczne, jeżeli mi się tyle rzeczy nazbiera, to zrobię taki film. No zobaczymy, ale jeśli chodzi o ten tusz z Karla, to nie polecam absolutnie. Przynajmniej mi się on nie sprawdził. I otworzyłam już ten błyszczyk po prostu z opakowania, żeby Wam po prostu pokazać. Bardzo fajne opakowanie, takie super gadżety, wiecie co, ja lubię, jestem ogólnie sroka i takie różne gadżety kobiece bardzo, bardzo lubię, bardzo fajnie mi się podobają po prostu i jak wyglądają. Jeśli chodzi to błyszczyk, to jest mm, taki perłowy z drobinkami. A, nie wiem, czy to zobaczycie, dziewczyny. On jest tutaj pod szminką po prostu. Także no zobaczę, też Wam dam znać na pewno, jak on się sprawdzi, ale to jest po prostu zwykły błyszczyk, który możemy albo sam nanieść, żeby po prostu mieć lekki połysk, albo po prostu też myślę, że na, na szminkę też bardzo fajnie, bo on ma takie leciutkie perełki, one faktycznie, wiecie co, jak widzę tutaj, ja, ja nie wiem, czy Wy to widzicie, ale ja tutaj widzę, że jeżeli jak słońce świeci, jak on pięknie błyszczy, bo te perełki są takie srebrne w środku i one faktycznie są takie mo- mocne te perełki, po prostu takie, nie jest to oczywiście taki brokat, mocny brokat, ale w słońcu bardzo fajnie opalizują, bardzo fajnie to, to daje taki połysk. Dobrze, dziewczyny. Z rzeczy kosmetycznych to jeszcze będzie perfum. Ja już tutaj otwieram z pudełka, a chciałam Wam jeszcze pokazać. Z rzeczy kosmetycznych to by było wszystko, więc ostatnim kosmetykiem, a właściwie jak tak można zaliczyć to do kosmetyków, jest perfum. I jest to perfum Dolce Gabbana Rose X X Exclesa Lesa. Jest to perfum pięćdziesiąt w przepięknym opakowaniu, róża, jak sama nazwa wskazuje, różany, czyli rose. I ja Wam powiem tak, ja nie lubię kwiatowych perfumów. Coś mi tutaj przeszkadza w nagrywaniu, coś mi tu lata. Ja nie lubię róż-, kwiatowych perfumów, ale powiem Wam tak, ten mimo tego, że nazwa wskazywałaby, że powinien pachnieć różą, zupełnie tak nie jest. Nie jest to kwiatowy zapach, jest to zapach typowo słodki, czyli taki jak ja lubię. Czyli jak zwykle nie możemy patrzeć typowo na nazwę. Tak, jest przepiękny, jest słodki, ale też ta, ta słodycz jest stonowana, nie jest to na pewno taki bardzo um, mocno słodki perfum, ale jest ta słodycz. Róży absolutnie tutaj nie czuć, być może ona tutaj jest, ale <clears throat> nie jest to typowo różany czy kwiatowy zapach, więc zupełnie mi to nie przeszkadza. Więc, więc tak, bardzo ładny. Zobaczymy, jak będzie się długo utrzymywał, także na pewno też może się recenzja pojawi, albo w jakichś ulubieńcach, albo bublach, zobaczymy. Dobrze. Dalej, dalej, żeby ten film nie trwał w nieskończoność, to będzie Emporio Armani i będą to kolczyki. Ja Wam w którymś z haulu pokazywałam, tak Leonku, tak, no właśnie. Mój Leoś się zgadza z tym, co mówię, albo i nie. <laughs> Ja Wam w którymś z haulu pokazywałam, że kupiłam łańcuszek. Jest to łańcuszek w formie agrafki i wiecie co, coraz częściej widzę, że ten motyw gdzieś tam w biżuterii się przewija. Bar-, widzę, że te topowe, tak jak Apart, Kruk, też te marki biżuteryjne typowo, które zajmują się biżuterią, ten motyw agrafki wtłaczają w wzory w tym roku, więc myślę, że ten motyw jest taki dość przewodni tego lata będzie. I właśnie ja kupiłam sobie w ostatnim haulu, to były na outlet, outletach Cheshire, łańcuszek z agrafką właśnie, w formie agrafki. I teraz byliśmy ponownie na tych outletach i kupiłam sobie po prostu kolczyki. Jak byłam za pierwszym razem, to kolczyków nie było i teraz o dziwo praktycznie tydzień później pojawiły się te same ko- kolczyczki. Może wiecie co, dziewczyny, ja Wam spróbuję zrobić. Aha, jak Wam to zrobić? Nie. Może tak. Ja jeszcze Wam będę pokazywać, słuchajcie, będę Wam na pewno pokazywać jeszcze, jak Jak będę miała na sobie. Po prostu motyw agrafki, tutaj są perełki i to są prawdziwe też perły i przede wszystkim jest to biżuteria Armaniego, ale przede wszystkim to jest srebro, co dla mnie jest ważne, bo ja nie mogę mieć żadnego niklu, mam też uczulenie, więc dla mnie to jest ważne, żeby biżuteria była po prostu srebrna. Tylko praktycznie taką noszę, bo tylko taką mogę nosić. Więc to jest srebro, więc bardzo fajnie. No i tak jak mówiłam, za pierwszym razem kupiłam sobie łańcuszek, kolczyków wtedy nie było, o dziwo. Jak pojechałam niedawno, to okazało się, że praktycznie są kolczyki do tego kompletu, więc nie wiem, czy ja ich po prostu wcześniej nie widziałam, czy faktycznie ich wówczas nie było na stanie sklepu. Dobrze, dziewczyny. Następne, co kupiłam, to będą okulary. Pierwsze okulary to będą okulary Converse'a i to będą takie z niebieskimi szkłami. Ja nie będę ubierać, po prostu srebrne, tutaj ramki mają srebrne i niebieskie po prostu szkła z przodu, więc takie proste po prostu na co dzień do biegania okulary Converse'a. I moja ostatnia perełka, mój ostatni zakup, który kupiłam i to jest takie moje, taka moja ostatnia perełka z tych zakupów i są to po prostu okulary też, okulary Gucci. Już Wam wyciągnę z woreczka i pokażę te okulary. One są w przepięknym opakowaniu i to jest taka moja właśnie perełka, jak mi się zgrało do bluzki, moja perełka tych zakupów. Piękne, welurowe, aksamitne opakowanie. Oj, robaczku, uciekaj. Jeśli chodzi o okulary, jeszcze Wam tak pokażę. Są to duże okulary, muchy. Takie chciałam, bo te wszystkie inne, które mam, to one jednak są z takich tych mniejszych. Te, te Tousa, co Wam też pokazywałam w holu, to one są jednak mniejsze, więc jednak chciałam takie um, duże, jedne duże takie e, tak zwane muchy okulary. Więc to będzie to. One są tutaj e, ramkę złotą. No i logo Gucci. Po prostu bardzo ładnie to wygląda. Ja teraz, wiecie co, nie będę Wam ubierać. Być może zrobię Wam po prostu, jeżeli będziecie mieli ochotę, dajcie mi proszę znać, to zrobię Wam może po prostu o okularach i wtedy poprzymierzam, pokaz-, pokażę Wam wszystkie okulary. Tu jest oczywiście w środku szmatka.
do przecierania, więc, więc to są okulary. I jeszcze do tego sobie dokupiłam po prostu do okularów, to jest taki, wiecie co, płyn w sprayu i też jest oczywiście ściereczka taka do przecierania. Taki po prostu płyn, fajny w takim malutkim opakowaniu, można zabrać ze sobą do, do torebki czy, czy na wyjazd. Nie zajmuje to dużo miejsca, a jest to specjalny płyn, żeby, yy, myślę, żeby dbać o te szkła po prostu i, yy, no i tyle. Wiecie co, dziewczyny, chyba to jest wszystko. Myślę, że o niczym nie zapomniałam. Jeśli tak, to no trudno, to pokażę Wam po prostu w innym filmie, może przy okazji, albo gdzieś przy jakichś testach, bo na pewno zapomniałam o fluidzie, to już wspomniałam, no ale już nie będę biegać do góry po, po, po ten makijaż, po prostu dwa pudry i tyle. Ale myślę, że o niczym innym nie zapomniałam. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy film. No i zapraszam na kolejne filmy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję.